Witam Państwa serdecznie. Jak mogli Państwo zauważyć, w dniu wczorajszym na naszej stronie pojawiła się nowa aktualizacja do programu Tachospeed. Numer tej aktualizacji to trzy trzynaście. Można ją znaleźć na stronie tachospeed kropka p l pod zębatką pomoc w opcji aktualizacje. Zaznaczamy ptaszka, pobieramy aktualizację, możemy wtedy ją instalować. Drodzy Państwo, widzimy tutaj listę zmian. Głównymi punktami, jakimi się zajmowaliśmy, były oczywiście ciąg dalszy kursów. Państwo zgłaszają nam wiele informacji na temat coraz to nowszych kursów, których Państwo by chcieli używać. W związku z tym takowe też dodaliśmy. Znajdą Państwo informacje o nich w programie, w zarządzaniu, ustawieniach, ustawieniach programu. Pierwszy znajduje się pod modułem delegacji w polu płaca zagraniczna. Tutaj możemy sobie je rozwinąć. To jest nowy kurs. Oraz po rozwinięciu modułu delegacji, klikając w odliczenie P I T S U S, zobaczymy kolejne nowe dwa kursy. Oczywiście dedykujemy kursy z poprzedniego z dnia roboczego poprzedzającego przed zakończeniem ostatniego odcinka płatnego. Jest on tożsamy z tym, co możemy zauważyć w artykule jedenastym a ustawy o P I T. Ten dokument oczywiście w całości będzie podlinkowany pod naszym materiałem, będą mogli się Państwo nim zapoznać. Z tego, co tu widzimy, strona dwudziesta siódma, to jest ten fragment. Drodzy Państwo, to nie koniec zmian. Kolejną ważną zmianą, którą też Państwo zgłaszali, jest zamykanie tak naprawdę w obrębie miesiąca delegacji, które trwają na przełomie miesięcy. Jeżeli się okazywało, że kierowca wyjechał w delegację na przykład dwudziestego piątego dnia danego miesiąca, a wrócił piątego dnia kolejnego miesiąca, Państwo musieli tutaj troszeczkę kombinować, żeby tą delegację faktycznie do ostatniego dnia miesiąca zamknąć, no i później odpowiednio od pierwszego dnia kolejnego miesiąca znowu je e, przygotowywać. Pamiętamy, że od drugiego lutego kierowcy wykonujący e, polecenia służbowe w ramach międzynarodowych przewozów drogowych nie są w podróży służbowej, więc tę delegację traktujemy bardzo roboczo. W związku z tym jedną z opcji, którą można zauważyć w płacy zagranicznej, to jest opcja przy rozliczaniu płacy zagranicznej, jeśli nie ma dokumentów C M R, bierz pod uwagę tylko znaczniki przekroczeń granic. To jest opcja, która będzie nam służyła temu, jeżeli Państwo zaimportują sobie już plik. Wiemy, że kierowcy od drugiego lutego mają obowiązek wprowadzania informacji o kodach krajów, do których wjeżdżają i dysponujemy tak naprawdę tylko tymi przekroczeniami granic. Uzupełnimy sobie ten początek i koniec delegacji, czy to ręcznie, czy to oczywiście od znanych i lubianych opcji wstawiania ich automatycznie. Ja skorzystałem z automatu. To zobaczymy, drodzy Państwo, że na przełomie właśnie tutaj marca i kwietnia nasz kierowca, pan Kazimierz, miał delegację opiewającą na przełomie miesiąca. Mianowicie dwudziestego dziewiątego marca wyjechał, pierwszego kwietnia wrócił. No i widzimy, taki mamy zakres delegacji. Oczywiście, kiedy my mu będziemy zamykali, w tym przypadku marzec, Tylko taki okres sobie wybierzemy. Po zapisaniu naszej delegacji, zablokowaniu i przejściu do ewidencji wystarczy tak naprawdę zapiszę dane odcinków zagranicznych i następnie w płacy zagranicznej po odświeżeniu danych Państwo już zobaczą informacje na temat płacy zagranicznej w tychże krajach, czyli bez tak naprawdę informacji o załadunkach i rozładunkach my będziemy mogli te kraje sobie wyliczyć. Też Państwo apelowali, żeby coś takiego można było zrobić. Tutaj powiedzmy sobie szczerze, że tak naprawdę wyliczenie płacy zagranicznej tylko i wyłącznie w oparciu o przekroczenia granic pozostawia wiele do życzenia, no ale jest to tylko program, więc jeżeli Państwo w taki sposób zechcą narzędzie wykorzystywać, no wychodzimy na przekór, na przekór, naprzeciw tak naprawdę tutaj opcjom, która Państwa zainteresowała. Oczywiście, jeżeli Państwo nie chcą, żeby w ogóle program pokazywał takich informacji bez C M R, żeby nie wprowadzał Państwa w błąd, można sobie tę opcję oznaczyć i wtedy brak informacji w tym miejscu będzie jednoznaczny z tym, że po prostu brakuje informacji o załadunkach i rozładunkach i należałoby je uzupełnić, czego ja też jestem mocno zwolennikiem, także proszę te informacje wprowadzać. Pamiętajmy, że zgodnie z wytycznymi Komisji Europejskiej odcinki płatne są uzależnione od charakteru wykonywanego przewozu, a nie od samego pobytu za granicą, czyli zaczynania mu naliczenia tylko wtedy, kiedy za granicą on się pojawi. Możemy to zauważyć, Niemcy liczone od czwartej zero sześć pierwszego marca do siódmej osiemnaście drugiego marca, kiedy zobaczymy sobie na naszej delegacji, w tym miejscu on do Niemiec wjechał, w tym miejscu z Niemiec wyjechał, więc cały ten odcinek i praca w tym okresie zostaje mu zaliczona jako coś płatnego, niekoniecznie cały ten odcinek przecież mógł być tym odcinkiem płatnym. Kiedy kierowca na przykład podjął ładunek o szóstej rano i wyładował go dopiero przykładowo w Holandii o dziesiątej, no to my wiemy, że dopiero od tej szóstej będziemy liczyli tam płacę zagraniczną w myśl właśnie przewozu typu cross-trade, a nie już od wjechania na Niemcy. No ale opcja jest. Kolejna sprawa, drodzy Państwo, kiedy rozwiniemy moduł delegacji, klikniemy sobie w odliczenie P I T S U S. Tutaj znajdziemy opcję nazwaną pomniejszenie, pomniejszenie rozliczeń na podstawie delegacji trwających do północy końca wskazanego okresu. No i to jest ta opcja, o której zacząłem wcześniej mówić, czyli jeżeli my mamy naszego pana Kazimierza, który ostatni odcinek marca spędził na raty w delegacji, można powiedzieć, wiemy, że on zakończył na początku kwietnia, to jeżeli my sobie zrobimy odliczenie P I T S U S, to program z automatu, mimo że delegacja jest zakończona w kwietniu, ładnie nam tutaj z dniem ostatniego miesiąca ucina tą delegację i dalej nie liczy. Także pod kątem wyznaczania później sobie sumy wirtualnych diet i określania ewentualnej kwoty, która nam będzie mogła posłużyć sobie później do pomniejszenia podstaw składkowania i oczywiście do opodatkowania, mamy tą kwotę idealnie, ładnie ściętą do okresu, za który będziemy ją użytkować.
Jeżeli chodzi o płatność zagraniczną, również w tym samym miejscu widzimy, że z dniem ostatniego dnia marca kierowca ma odcięte naliczanie odcinka, odcinków płatnych za granicą. Więc w obu miejscach troszeczkę, troszeczkę będzie Państwu ładniej, nie będą musieli Państwo tutaj już niepotrzebnie kombinować. Jeżeli chodzi o pozostałe rzeczy, widzimy tutaj również, że wprowadziliśmy kolejne systemy współpracujące z programem Tachospeed. Jest ich aż pięć. Możemy je znaleźć, drodzy Państwo, w tym miejscu, w menu delegacje, systemy telematyczne. Po kliknięciu lista dostępnych tak naprawdę systemów telematycznych została właśnie wzbogacona o FrameLogica, o G-Boxa, o MobiSystem, Ruptele, Ruptele i coś jeszcze, i G-Boxa oczywiście. Więc te pięć się pojawiło, nad kolejnymi pracujemy, będziemy serdecznie wdzięczni, jeżeli Państwo korzystają z systemów, których na liście jeszcze nie ma, o to, aby nam podesłać pliczki z innych systemów, których tu nie widzimy, abyśmy też mogli dostosować program do odczytywania tychże plików. Wszelkiego rodzaju pliki proszę przesyłać na pomoc małpka tachospeed nazwa programu kropeczka p l. Ostatnią rzeczą, która tak naprawdę nam się pojawiła, to są w sumie dwie rzeczy jeszcze. Aktualizacja stawki w Niemiec. Wiemy, że Niemcy podają swój kursik kwartalnie. W związku z tym Państwo, jeżeli będą robili rozliczenia za kwiecień, to już my zobaczą, że ta stawka uległa zmianie. Przy robieniu delegacji za marzec i kwiecień program będzie wiedział, którą stawkę w odpowiednim miejscu ma użyć, także Państwo dalej nie muszą kompletnie zważać na używane stawki. Program tutaj zapewne będzie nad tym czuwał. Zaktualizowaliśmy również współczynnik oceny ryzyka za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc tutaj Państwu w tej kwestii też troszeczkę się dane uaktualniły. Możemy sobie w tym miejscu na to zobaczyć. Mamy tutaj ten współczynnik ładnie zaktualizowany i to jest tak naprawdę, drodzy Państwo, komplet zmian, jakie miały miejsce w tejże wersji. Planujemy za niedługo, już na pewno myślimy w okolicach połowy maja, podać nową wer-, nową wersję. Tutaj mogą Państwo jako ciekawostkę zobaczyć, czy pojawiła się Norwegia. Zobaczą Państwo niedługo, że lista krajów zostanie wzbogacona, także w końcu będzie można tych krajów rozliczać więcej. Dbamy o to, aby ten element był oczywiście rozbudowywany. W tym celu wystąpiliśmy do odpowiednich krajów, odpowiednich urzędów ze stosownymi zapytaniami. Część krajów nam już odpowiedziała, także spodziewajcie się Państwo dobrych zmian w tym kierunku. Serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu w razie jakichkolwiek pytań. Gdyby Państwo mieli jakiekolwiek problemy, przypominam, zakładeczka kontakt, numer do nas, adres mailowy. Śmiało pisać, śmiało dzwonić, to nic nie kosztuje. Do miłego usłyszenia, pozdrawiam serdecznie.